Hej, siemano, witam wszystkich, z tej strony Divioner, to jest Europa Universalis trzy, budujemy Imperium Cypryjskie. Postanowiłem zrobić spory sobie zapas, bo później nie będę miał czasu nagrywać. Yy, będę mógł tylko wrzucać, a więc chciałbym, aby było jak najwięcej nagranych odcinków gotowych do wrzucenia. Stąd tutaj yy, cisnę już z szesnasty odcinek Cypru. Do oblężenia, do oblężenia. Mam nadzieję, że tu nagle mi ich wojska nie wskoczą. Tak się, tak jest, spłacamy pożyczkę. Idziemy, wychodzimy na prościutką dróżkę. I nie ma was! Tu jest Karakolum. Francja gwarantowała nam Independent. Mamy spory przychód. O, już nie mamy. Oni tu walczą z Persją. <laughs> Czyli tak. A nuż uda może się nam tutaj. W sumie te statki to i tak nam nic kasy nie biorą. I można mieć zbyt wiele pieniądzów. Od co? Dobra, najbogatsza. Tu, tu. I już więcej nie możemy. Murgan, wracają się. Łapserdaki. Nie zdążymy się wycofać. No, spróbujemy chociaż. No wiedziałem, że nie zdążymy. Produkcja, o ja! dwanaście. W sumie tutaj jak nas Turcja wspiera. Nas rozdupczają. Azerbejdżan, kurde.
Skąd oni takie mocne wojska mają? A my co, sini? Sini. Hm. Może się tu uda. No może się... O kurde. Oni tam poszli z powrotem walczyć z tymi. Z Persją. Tfu, z... No, z Persją, dobrze mówię. A tutaj będziemy... To to bym chciał, złotko. Pieniądz, pieniądz. Rządzi światem. Okej, sukces. Będziemy się jeszcze z tymi musieli użerać. A, taki but. Hmm. Sprawdźmy. Nieudana. Jeszcze raz. Tutaj pewnie siedzą. Tak, grają się z Persami. Zapowiada się, że mogą wygrać. Okej. Tutaj się już rozciągają nasze... Hmm. Hmm. O! Tak, nie chciałbym, żeby się tu nagle cofnęli. No ci Persja niech tą armię swoją tutaj weźmie i... Niech trochę skroi. Okej. Świetnie.
Super. Całą kasę naszą tu wtapiamy w te. Jak zobaczymy, że tutaj są, to może pójdziemy, pomożemy Persom. Persja ich ścisła widocznie. Dobra. Co co siedzimy tu? O. Wojo nam powstało nowe. Jak tam nasz ten? Okej. Okay. O, Szwecja. Spoczko. Prestiż mamy odpowiednią ilość, tak więc mm, sukcesje nasze nie są jakoś... Okej, ta prowincja już jest nasza, tak więc idziemy do Murgan. Czyli tu możemy słać. Okej, sukces! Dobre prowincje tutaj wparowują do nas. Oho! Kurde. Jakby kurde, kurde, kurde. Bym się szybciej zmiarkował, to byśmy może pogonili tych. Komucja. Sarnaj. Kurczę, kurczę, kurczę. Znowu mnie tutaj... Ach. No ja jeszcze tutaj w Kalbarii taki, w Kaliri. Okej. Na tych śmieciów. Zignoruj herezję. Jak w tej wojnie? Ile mają wojsk? Tyle co mieli wtedy. Czternastka. No ósemka jest potłuczona już bardzo. Ci to mają wojnę dopiero. Gdzie to leci? Aż tutaj. Ohoho. Tu niestety nie mamy złącza.
Okej, pobud... O, ho, ho, ale Turcja Ottomanów ścisła. O kurde. Ale nie mają wojsk wcale. To jest piękne. Ale tu się Austria wlała tu w tych Ottoman. Mało prawdopodobne. Mógłbym ich wchłonąć, ale wtedy by mi Austria tutaj mogła jakoś... Wieta. Widzicie, że oni wszędzie już mogą łazić. Nie ciążymy się tu obok mnie. Gdzieś tutaj jeszcze przyszli. No. Bo my tutaj już na prostą sobie wychodzimy, bez ich intervention. A Francja nam udzieliła gwarancji, więc może będzie to jakoś... W sumie, kurde, patrzcie. Po wojnie z tym, wypowiedź w wojnie, wojnę Turcji. Święta wojna i Allah Ab Abidin i tutaj zająć tę prowincję. To miałoby nawet sens, powiem wam. Tylko że to Austria już jest, o. Stanie wojny z Anglią. Zabawni są ci. O, Neapol. Akceptuj. Ałania. Kurde, tu nasz główny... O, przeszła na naszą stronę. Jest superancko świetnie. Kiedy ten kolonista? Rocznie mamy jeden i pół. Nawet nie. Uuu. Teraz będzie kolonista i go tu zaraz doślemy. Czyk. Okej. Ciekaw jestem, jak ten się sojusz tutaj, wojna się tu skończy. Co oni sobie wezmą tę prowincję tu? Nie wiem. No i w sumie to i tak nas nie lubią. Pójdźmy na ustępstwa. Żeby mi się kurde nie zachciało. Mnie tu attackation.
O jaki punkcior. Wojna chłopska. A my tutaj ciśniem, bo skiśniem. Przegrana? Jak to? Jaką możliwością? E no. Jaką możliwością, ja się pytam? Może dlatego, że mamy więcej kawalerii i piechoty jak kawalerii. Suche doki. No rany, aż po, po moje te włości. Szybko, nie stawaj się moją prowincją. O, warsztaty. Kurde, najgorsze te... Szawira jeszcze. No. Przeszło na naszą stronicę. Dostaną, dostaną? Ach, dostali. Przegrali my. Mm. Ach. Kicha. Jeszcze żeby nam się tutaj nie utworzyło. O, i mamy luki mi się wkisiły. No to szmaty. Ja nie wiem, co teraz wykombinować. Wyślemy tutaj kolonistów na szybko.
Mm. Co mi się tam zajęło? Ogniem. Kupszko. Ale tu bunty są od tych zasrańców, kurde. Ale tu ma czterdzieści jeden tysięcy pułk. Nieudana. O. O. Tak. Znowu. Oho. Kurde, to są naprawdę takie tutaj sytuacje, że aż za... zamilkuję z wrażenia. To ja muszę mieć te prowincje. Ja muszę. Tutaj lecą moje półksony. Szóstka jest. Dagestan. Zasrany. Dobra, leją się. Heh. Heh. Kurde. Dobra, mamy Kalbarię. No gdzie to leci na mnie?
Te bunty ich przeklęte. Najemnicy idziemy tutaj, o, w ten sposób zrobimy. Cena nie gra roli. Zwiększenie staby. O nie, o w mordę, idę do Kar Karliny teraz. W mordę. Ci buntownicy są przeklęci, dobra. Akceptuj. I tutaj pójdziemy i może uda nam się olać ich jakoś, tu mi stąd pójdą. Tak, pójdą, zesrają się. Okej. Rozumiem. Dokąd, dokąd? Te bunty stąd mnie rozbrajają. Kasy mamy, więc sobie musimy to skatolizować, bo te buntownicy ci to są... No jasny, więc, ale mi ktoś umarł mądry pewnie. E. Hmm. Okej. Niech tam czas. Dobra. Niech tylko jeszcze przyjdzie po tych buntach. Boguje rad. Znowu. Pogonić tych śmieciów. No nie wiesz, aż takie bunty mocne.
Ach. Wszystkie przykrości tego świata. Spotkały mnie takie mocne, koszmarne bunty. Monar- o, sądy możemy w końcu. Wygrana Szawir. Tam to mnie nie interesuje w ogóle. I przejdziemy jeszcze po tych prowincjach i skończymy to. Aaaa! Tutaj poganiamy ich trochę, może zmiękną. Ten bunt się strasznie tam mocno trzyma. Ta siódemka, postanowiłem ich zgromić. Trójka. Oni chcą tu mi utworzyć Karakolum pewnie. No, jest już Karakolum. Tą Gruzję. Hm. Nie no, kurde. Czemu te bunty muszą być tak mocne? Dobra, tak więc to by było na tyle, jeśli chodzi o kolejną część z Europa Universalis trzy, budujemy Imperium Cypryjskie. Tak więc trzymajcie się, czołem.